Serdecznie witam na kanale dla pań w eleganckim wieku. I nie tylko. Jeśli masz ochotę, to tutaj możesz postawić mi kawę. Link znajdziecie w pierwszym komentarzu. Bardzo dziękuję i zapraszam na film.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kolejnym filmiku na kanale Beauty sześćdziesiąt pięć plus, na kanale dla pań w eleganckim wieku i nie tylko. Kanał stworzyłam właśnie dla pań w eleganckim wieku, tak bardziej, chociaż młode dziewczyny też, które się jeszcze nie, nie robiły makijażu, po to, aby pokazać paniom i młodym dziewczynom i wszystkim, że panie w eleganckim wieku powinny nosić makijaż i biustonosz. Kochani moi, z czym do Was dzisiaj przychodzę? Dzisiaj przychodzę do Was pogadać o pielęgnacji, albowiem w moim wieku jest to bardzo ważna czynność dla kobiety, która chce mieć jak najdłużej ładną cerę. Owszem, można y, chodzić na jakieś zabiegi, wstrzykiwanie hialuronu, wstrzykiwanie, wstrzykiwanie y, botoksu, czy zrobić sobie operację plastyczną, ale to akurat nie jest dla tych pań ta pogadanka, bo y, no niestety y, panie, które są odstrzykane, y, no to o pielęgnacji ja y, nie jestem w stanie uwierzyć, po prostu nie widać tego. Nie widać tego, bo ta skóra jest ciągle napięta jakimiś tam chemicznymi substancjami i ciężko mówić o, o to, że pielęgnacja jest dobra. Akurat tutaj to naprawdę, że ta skóra jest dobrze wypielęgnowana. Jest, no bo musi być, nie? Ale jest napięta i nie ma tej prawdziwej, tej oryginalności w sobie kompletnie. To takie jest moje zdanie na ten temat i nie tylko ja je posiadam, kochani. Ym, czy bym się obstrzykiwała? Gdybym się nie bała, żeby ktoś grzebie, ja nienawidzę po prostu rąk na mojej twarzy. To jest coś strasznego. Makijażu mi zrobić, no ciężka sprawa. Ym, czy nie? Ja bym sobie zrobiła jedną rzecz, ponieważ ym, miałam usta, hmm, widać, takie ładne, nie opony, jak teraz to jest straszne, to jest po prostu tak obrzydliwe, że to się w głowie nie mieści, jak widzi się te opony. No coś straszliwego. I to jest, wiecie, to jest takie tanie. Takie tanie, takie, takie z plepsu, o. W ten sposób. Po prostu widzisz i no. I to jest wszędzie, widzisz. Wszędzie już ci z lodówki nawet wyskakuje. Co bym sobie zrobiła, ponieważ właśnie moje, ja mam usta takie, które za-, zanikają im kontury, i się zmniejszają przez to, to ja bym sobie zrobiła tatuaż po prostu ust, wytatuowałabym sobie, ale moi mili złoci, nie wytatuuję sobie, bo do twarzy mi nikt z igłą nie przyjdzie. Chyba że raz w życiu miałam czy dwa botoks w czoło, takie migreny małam, miałam. To wtedy jakby mi głowę kazali wsadzić w kupę, to też bym wsadziła, jeżeli powiedzieli, że przestanie boleć. O, na tej zasadzie. Ym, tak. Ym, od kiedy się pielęgnuję? Pielęgnuję, moja matka w ogóle była, to był freak, to była kobieta, która żyła wiecznie z, kartą, z kartą kalor, kaloriami i wiecznie z pielęgnacją twarzy, bo ona się nienawidziła zestarzyć, bała się zestarzyć. I ten, jak ją ostatni raz widziałam, to powiem wam, że kobieta w tym wieku, no i z taką chorobą, jak ona miała, no to wyglądałaby o wiele, wiele gorzej, a tej, tej pielęgnacja dała jej naprawdę bardzo, bardzo dużo. Więc skoro tak, no to też postanowiłam się pielęgnować. Jak zaczęłam dostawać pierwszą, pierwsze, jak się nazywa akne po niemiecku, jak sobie przypomnę, to wam tam wpiszę. Pier-, pierwszy trądzik młodzieńczy. Nie? W, w Polsce nie było wtedy dużo tego, <laughs> żeby to zwalczać. Był, był płyn na bazie spirytusu i był, kochani, fluid, żeby to y, y, zakryć. Ja nie, nie cierpiałam do pięćdziesięciu lat. Jak skończyłam, od pięćdziesiątki zaczęłam używać, moi drodzy, ten, no, foundation, no, podkład. O. A, a, a ten a korektor to jak skończyłam sześćdziesiąt. Raz użyłam trochę wcześniej, na ślub koleżanki, żeby dobrze wyglądać. Bo mi tak pani powiedziała w, w sklepie, że to trzeba tak kupić razem i tak będzie wyglądać. Także a wtedy miałam, no, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt siedem, dziesięć lat temu, no to jeszcze, nie, no sześćdziesiąt, co ja gadam, tak? Tak, tak, bo jak ona za mąż wychodziła, to ja w tym roku kończyłam akurat sześćdziesiąt lat, to czyli siedem lat temu, zaczęłam w ogóle używać korektor. Pudr, pu-, używałam puder na twarz, żeby sobie, ym, właśnie, żeby ją wygładzić, to używałam tylko pudru, jak już. Jak gdzieś szłam albo coś, a tak to raczej nie i latem, y, nawet dziś mam jeszcze tu, jak, <clears throat> jak zapakowała Paulina, a ja to do pakowania dałam, to gdzieś powinien być jeszcze ta, y, ziemia egipska, nie? To była taka, y, ten to sobie robiłam troszeczkę brązowiej, nie? Żeby to wyglądało tak latem bardziej opalono, no bo u mnie dosyć szybko się wyjaśniła sprawa, że nie, że mam uczule-, uczulenie na te wszystkie tam U V, F V i co tam jest, także w ten sposób. Zawsze sobie nawilżałam, y, twarz, zawsze. Ym, zawsze po, y, tym, jak czy wychodziłam z wanny, czy spod prysznica i tak dalej, czy, y, po umyciu twarzy, jak teraz na przykład, jak zmywam makijaż, To wtedy właśnie ten smalec sobie daję i po tym smalec trzeba zmyć twarz. Zawsze ostatnie jest zimną wodą. To mi babcia kiedyś powiedziała, że tak musi być, wtedy pory się nie powiększają. I prawda, nie mam, ja w tej chwili nawet nie mam dużych pór, właśnie przez to chyba najprawdopodobniej, że ja tą zimną wodą to, to, to się mówi, że erschrecken, jak jajka się wrzuca do zimnej wody, erschrecken, czyli wystraszyć, nie? I to ja tą twarz zimną wodą te pory wystraszałam i one takie, wiecie, przestraszone, bały się, bały się rozwijać. No, tak to można sobie wytłumaczyć. Zmarszczek u mnie są głębokie. Tu dwie. Na czole mam dosyć takie w poprzek głębokie, ale i kochani, zaczęły mi się robić tutaj wokół ust. Na to znalazłam y, y, sposób, czyli y, tym makijażu akurat nie wiem, pom-, pominęłam to, nie? Bo, bo filmik y, z tym makijażem pójdzie dopiero później. I po prostu w trakcie, jak już poza obiektywem się malowałam, znaczy kończyłam makijaż, to zapomniałam tego rozświetlacza dodać, a on jest właśnie po to, że on optycznie odbija światło i nie widać tych zmarszczek po prostu. One są dosyć głębokie. Tutaj też mam dosyć głębokie, no i tutaj te, y, też, też już takie, no widać. Chociaż y, powiem Wam szczerze, no widziałam, widziałam gorsze, nie? Widziałam więcej zmarszczek u różnych pań. Pod oczami zaczęły mi się robić ostatnio, ale to tak bardzo dużo tutaj w tym Dolina Łez zaczęła zrobić się wyraźna, ale to jest, moi mili, stresem, zmartwieniami. Po prostu wyszły, no gdzieś to musi wyjść. Zaczęły mi siwieć włosy i zaczęły właśnie tutaj od płaczu, od, od smutku, od nie, niedospania, bo ja bardzo, bardzo źle śpię, naprawdę potwornie śpię. Mam tutaj tu wokół już taką porządną siateczkę i mam siwe włosy, czego kiedyś nie miałam. Tutaj jak praktycznie, no tu jeszcze nie ma, tu się jeszcze nie, nie dlatego mogę sobie tutaj fajnie tym, no tak porządnie tym rozświetlaczem. Lubię, bardzo lubię. Jakbym była młoda w wieku kitulca i prowadziła w ten yy, ta, też kanał, jak teraz była młoda, to bym te kitulce uwielbiała wszystkie świecące, bo ją bardzo dobrze rozumiem, bo ja kocham. Kocham, jak się u mnie świeci po prostu. Tak więc yy, tak to wygląda. Pielęgnacja u mnie wyglądała tak, że yy, miałam jakieś kremy w Polsce, yy, jakieś, to były chyba Nivea, czy no jakieś tam polskie, wiecie, yy, mleczko, tonik, do, jak, bo zmywałam ten makijaż i krem nawilżający, poleny, Nie wiem, czy z, czy z Nivea. To były czasy, kiedy nic nie było w tej Polsce praktycznie, bo ja młoda byłam w latach <clears throat> siedemdziesiątych i później do, wyjechałam w osiemdziesiątym ósmym do Niemiec, nie? Także no jakieś coś tam było i czymś się pielęgnowałam i pielęgnowałam się, ma, makijaż robiłam dzień w dzień, jak do pracy szłam, ale ja robiłam tylko makijaż oczu. Ta reszta, to mówię, była wypielęgnowana, ewentualnie podsyp, ale to rzadko się zdarzało, pudrem sypkim, żeby tak wygładzić, bo w sumie pór nie miałam, zmarszczek nie miałam, to co tam było gładzić, nie? Czasami sobie, jak mm, robiłam makijaż, to sobie zrobiłam tak trzy kropeczki tutaj pomadką i to roz, roz, tego takie, żeby troszeczkę różowiste było, ale tak to nie, kompletnie, tylko malowałam oczy, były cienie do powiek, był, był tusz, była kreska. Dolna kreska była robiona za pomocą kredki, tam się starałam ją właśnie tak rozcierać. No to tak ten. Później, jak wyjechałam do Niemiec, to dwa lata później przyjeżdżałam do, do Polski bardzo często i odkryłam Oceanic, firmę Oceanic i A A, te produkty. Pamiętam, że pierwszy krem, Jezus, on się tak fajnie nazywał i był ze złotem. No, ja, no, i, i to, i to, ja miałam wtedy całą, lata całe używałam całej tej kolekcji i kupowałam to w, w, hurtowo. To był, to był, to był pianka do mycia twarzy, to, to był to, co wyszło do, do tego, żeby twarz wymyć, kremy pielęgnacyjne, no, kremy pod oczy, sera, chyba jeszcze wtedy nie było, wiecie. W każdym razie bardzo, ale to bardzo, pamiętam, że Jezu, jak się ten krem nazywał, tak fajnie, coś z młodością. Krople młodości? Coś w tym stylu było. I, i przepięknie się nosiło to na twarzy, cera wyglądała po prostu rewelacyjnie. Jak tego, kochani, mi zabrakło, bo przestałam tak często jeździć do Polski, to tutaj jest taka aptyczna, aptyczna firma Clarins się nazywa i ona ma doskonałe właśnie produkty yy, no, yy, pielęgnujące. I też był krem na dzień, na noc, yy, były serum wtedy już było, yy, przeciw tam pod oczy przeciwzmarszczkowy, do zmywania i tak dalej, i tak dalej. I to zawsze kupowałam sobie, już później sobie w, w, w internecie kupowałam, to wszystko przychodziło i tym tak długo pielęgnowałam się, aż nie zauważyłam, że jest L'Oreal. I kiedyś kupiłam sobie L'Orealu kosmetyki, krem na noc, krem na dzień, serum pod oczy i proszę ja was, no rewelka.
Pachniało to, widać było, że to jest tam, spirytus jest, to tam nie ma dyskusji, ale to było rewelacyjne. Bardzo, bardzo długo też ten, ym, je-, jeszcze jak założyłam już kanał, to jeszcze kupowałam, co nowości jakieś były z, y, L'Oreala do pielęgnacji, kupowałam, bo był doskonały, wspaniały i w ogóle. Później zaczęłam się rozglądać za innymi markami. Zresztą tu na przestrzeni w-, można sobie zobaczyć, ja wyszukam, po-, wrzucę te filmiki do opisu, gdzie tam było o pielęgnacji. Próbowałam koreańskiej pielęgnacji, no chyba ze dwa lata temu był Smocza Krew, bardzo dobra. Nagle zginęło to, wiecie, ale naprawdę bardzo dobry był, um, bardzo dobry um, kosmetyk. A trzy chyba lata temu już to będzie, odkryłam Pariens, jak Małgosia Smelcerz wypuściła swoje kremy. I tą, tą pielęgnację. I to muszę Wam powiedzieć, tylko pielęgnacji, nie do oczyszczania twarzy, to ja mam swoje tam, nie? I powiem Wam, że to był produkt, to jest produkt najlepszy.
Najlepszy, jaki, jaki, świszczę, jaki kiedykolwiek, jaki kiedykolwiek posiadałam do pielęgnacji.
L'Oreal był tego, no i Oceanic porównując do tamtych czasów, ale wtedy zmarszczek to w ogóle nie miałam, więc nie ma co porównywać. W każdym razie ym, Pariensem czuję się absolutnie za, zaopiekowana, wypielęgnowana i wstaję rano i, i to widać, że, ten, że to działa i tak dalej. No po prostu rewelacja. Ja po prostu lubię tą firmę i dlatego pewnie twierdzę, że ona jest najlepsza, bo, bo w sumie to, tego wszystkiego, co używałam, to tylko jedna, jedyna firma i też był z nią filmik, niemiecka. Na początku było wszystko fajnie, a później jak ten krem zobaczyłam, że on nawet w lodówce, krem, dwa tygodnie go nie używałam, bo czegoś innego tam testowałam, nie? On się rozdzielił na, na czynniki, na jakie był złożony. No to mówię, dziękuję panie, tak złapałam to i tak wywaliłam, bo to ona jakoś też i w Vichy. No to było coś potwornego po prostu. Pod oczy drogie jak jasna cholera, a nie robi nic. Nic kompletnie nie robi. Wypróbowałam to, czego nie wypróbowałam, Paulisia wzięła z ten, bo ona lubi Vichy, a ja po prostu to jest dla mnie absolutnie produkt nie dla mnie. W międzyczasie y, polską firmie Christian Laurent wy, wy, wyszukałam sobie sama i cały czas od kilku lat, od kilku lat obiecywałam sobie, że kupię w końcu kiedyś cały też do pielęgnacji z Eveline. No bo wychwalają i tak dalej, nie? A tutaj wiecie, ten Pariens wyszedł, ten Christian Laurent, którym się zachwycam do dzisiaj, to się też czuje człowiek zaopie-, za, zapielęgnowana się czuje po prostu, jeżeli tym jestem, to jest rewelacyjny. Możecie to kupować w ciemno, jego produkty są rewelacyjne. Ja z tego nic nie mam, kochani, oprócz ładnej cery. No i kupiłam ostatnio właśnie produkty Tu jest filmik z Eveline i muszę Wam powiedzieć, moi mili, i muszę Wam powiedzieć, że one są też bardzo dobre. Nie widzę żadnych zmian, nie widzę, ja nie mam przebarwień za dużo. Ja byłam kiedyś piegowata, więc te biegi się tak jak te piegi jakieś albo zanikły i, i to jak lato słońce wyszło, to ja cała w piegach, nie? A teraz te piegi tatuują. No dobra, bo brzmię jak stara babcia. Babcia jestem, ale stara nie. Duchem to już w ogóle jestem młoda, że ho, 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 że się sama boję, jak tego ducha. Tak więc, kochani, no i, i jestem, to Eveline kupiłam sobie tę, już mi się skończyła. Skończył mi się ten, no, <clears throat> to był serum, no serum chyba z, z, z igiełkami. Um, Nie zrobi mi <laughs> młodości piętnaście lat wcześniej, ale cera wyglądała bardzo dobrze. Ja tutaj mam taką część twarzy, gdzie mam bardzo dużo naczyniek i też uczulenie wychodzi. Więc to wszystko mi pięknie zlikwidowało. Potem poznaję dobrą pielęgnację. Muszę tyłek jakoś bardziej sobie usiąść tak. Nie chcę z tym siedzieć, bo wiecie co, jak ja nie lubię, jak ludzie stoją i z, tak, z takim mikrofonem przy buzi, to wygląda tak eh, nie? I tak się tutaj, ten, gdzieś miałam do tego mikrofonu jest magnes. Przykleiłam do którejś z tych metalowych, bo można sobie właśnie tutaj pod bluzkę włożyć, na magnes przykleić, no ale nic, no muszę wieszać, bo magnes położyłam i nie ma. Także wracając do pielęgnacji i powiem Wam, że jestem też bardzo, bardzo za... Ach, czego jeszcze używam? Teraz dopiero spojrzałam na ten. Długi czas też um, um, kosmetyków, um, Boże, Elizabeth Arden. To były te, te ceramidy, pod oczy były, no rewelka, tylko że kieszeń też była dziurawa później po tym, nie? A później zaczęłam właśnie na jakieś tańsze. Nivea też używałam te C, C, cerul, lora, ra, tam, bo jest taka, taka też z tego Nivea taka linia, celu, no w każdym razie to też bardzo dobrze, tak sobie wiecie, siedzę i przypominam, co ja tam używałam, nie? No i tam Eveline jestem zachwycona. I kochani, ostatnio dostałam maila od pani z firmy, <clears throat>
Anairui to chińska marka kosmetyków do pielęgnacji skóry, która oferuje produkty w przystępnej cenie. Marka stawia na naturalne składniki i wegańskie receptury, deklarując jednocześnie, że jej produkty są wolne od parabenów i nie są testowane na zwierzętach. Nazwa Anairui jest akronimem, który oznacza Animate, ożywienie, Natural, naturalność i Repair, regeneracja.
to jest firma chińska, bo ja dostałam ją, <clears throat> po angielsku napisany był mail, ale na, na podpisie były krzaki, w tych krzakach stało, że to jest oryginalny mail.
No i <clears throat> miałam sobie zamówić, podała mi list, tę listę, podała mi ten, stronę. W mailu był link do strony, na której były ich kosmetyki, znaczy ta strona w ogóle jest ich, ichnia, i kosmetyki, z których mogłam sobie wybrać um, taki, który chciałam. I na początek y, zobaczymy, czy będę umiała do te, od tego filmik nakręcić o tym i czy, y, no, czy, czy będzie nam podchodziła ta współpraca. Więc y, ja, moi drodzy, y, wybrałam sobie ten oto kosmetyk. To jest serum, jakieś takie bardzo, bardzo wydajne, takie bardzo bogate w, w różne jakieś tam składniki. Jest bardzo bogate w jakieś tam składniki. Jest, moi kochani, to serum wykonane na roślinnych tylko, nie ma tam zwierzątek i w ogóle. I to też jest taki temat, wiecie, który mnie wkurza, że na zwierzętach testują, bo coś tam <clears throat> jest od, nie wiem, dwa tysiące, dwa tysiące tam mam wpisane w informacje pod filmikiem. Jest, jest europejskie prawo, że nie wolno na terenie Niemiec sprzedawać y, kosmetyków, których były prowadzone y, testy na zwierzętach. I ja w to wierzę. I wiecie, jak słyszę, że a co tam, a to gadają, a tak się to nie, kochani, bo tak jak coś wykryto, wykryli takie coś, to by takie kary poniosły te wszystkie firmy, najbardziej L'Oreal, co to podejrzewany, że w to się w głowie nie mieści. A zatem, więc z panią sobie wyjaśniłyśmy, bardzo miła, taką, i że biorę sobie, że to serum i słuchajcie, w ciągu, nie wiem, kilku dni przyszło to serum, ja za nie nie płaciłam, nie mam też zapłaconej tej współpracy. Jedyną korzyścią, jaką jest, to jest to serum, które to serum,
Kochani, położę sobie pod makijaż, który będzie do innego filmiku. Serum ma bardzo ładną buteleczkę szklaną, taką, wiecie, na bogato. I teraz zobaczymy, co tam ma w środku. A w środku ma niestety pipetę, która jest bardzo wąska u dołu. No ale zobaczymy, będziemy zaraz sobie położymy sobie to serum na twarz. No to sobie tu za pomocą pipetki kładziemy i powiem Wam, że ma taką bardzo fajną egzystencję, ma fajną. Konst, konst, konstynencję, to Jezus Maria. Konsystencję. Jest totalnie bezzapachowe.
I powiem że Wam, że bardzo szybko y, wysycha na skórze, no, czy tam się, jakby to rzec, wchłania. Bardzo szybciutko. Jakiej ilości by sobie tego nie nałożył, bardzo, bardzo szybciutko się to serum y, dostaje pod skórę. No bo jest udowodnione, że hialuron małocząsteczkowy też wchodzi pod skórę, y, pod pierwszy ten naskórek i wypełnia go, i stąd widzimy efekty prawie od razu. To ma działać sześćdziesiąt dni, no ale będę Wam zdawała relacje. Yy, tutaj kładę więcej oczywiście, a ja będę Wam zdawała relacje, kochani, jak to się wszystko będzie zachowywać po dwóch, trzech, czterech tygodniach. Tutaj, gdzie mam najgłębsze zmarszczki właśnie, daję tego jak najwięcej i będę tak robić za każdym razem, możecie być tego pewni. W każdym razie, jeżeli chodzi o samą konsystencję i, i jak się y, zakłada, jest bardzo, bardzo miłe w użytku, moi kochani.
I teraz wejdziemy na stronę i poczytamy sobie, co tam jest o tym serum napisane.
AnaiRuiSerum Matrixyl trzy tysiące i Argireline. Co to jest? Głęboko nawilżające serum przeciwstarzeniowe z kompleksem peptydowych Matrixyl trzy tysiące, opracowane z myślą o stymulacji kolagenu, ujędrnieniu zwiotczałej skóry i redukcji drobnych zmarszczek. Lekkie, a zarazem skuteczne, pomaga przywrócić młodzieńczą elastyczność i blask, idealne dla cery suchej i dojrzałej lub matowej. Tego potrzebujesz. Matrix trzy tysiące i Argireline działają razem, rozluźniając napięcie twarzy, redukując drobne linie i zmarszczki. Peptydy wspomagające kolagen poprawiają elastyczność, jednocześnie zatrzymując nawilżenie i zapobiegając zwiotczeniu. Głębokie nawilżenie dzięki kwasowi hialuronowemu zatrzymuje wilgoć przez dwadzieścia cztery godziny, zapobiegając wysuszeniu i ujędrniając skórę. Redukuje widoczne oznaki starzenia i regeneruje skórę. Widoczna przemiana, poprawa jędrności skóry o dziesięć procent, poziom nawilżenia skóry poprawia się o dwadzieścia procent. W sześćdziesiąt dni zmniejszone drobne linie i zmarszczki na czole, bardziej jedna skó-, jędrna skóra, lepsze nawilżenie, poprawa jędrności. Dlaczego kocham to? Rozkosz sensoryczna, widoczne rezultaty, delikatny i bezpieczny jest ten kosmetyk, moi kochani.
O składnikach, a także o tym, jak używać tego serum, znajdziecie, kochani, na stronie internetowej po polsku, którą Wam pięknie pod filmikiem po prostu zalinkuję. Cena także tam się zmienia, jest, w tej chwili jest osiemnaście procent zniżki plus mój kupon dwadzieścia pięć procent, to w sumie opłaca się to kupić.
Jestem naprawdę bardzo ciekawa, czy to serum coś zrobi, bo nałożyłam sobie tutaj dużo, tu w te kreski, no i tu te moje tam najwięcej, nie? Zobaczymy, znaczy tam pisze, że małe zmarszczki wyrówna, nie? Więc sobie następnym razem, tam jest napisane, że, że znikają małe, drobne zmarszczki. Ym, tutaj sobie nałożyłam też, nie? I nałożyłam sobie pod oko. Jedno i drugie. I jestem naprawdę ciekawa. Dzisiaj jest pierwszy dzień tego zużycia, <laughs> używania i odezwy tam jest napisane, że po sześćdziesięciu dniach widzi się efekty. Więc będę teraz testować i używać to serum. Mam nadzieję, że na dwa miesiące starczy, nie? I kochani mili, i mam nadzieję, że przyjdę do Was z opowieścią, że serum jest świetne i że radzę Wam kupić. Ym, moi mili, na to serum jest, oprócz tam rabatów jakie są, jest jeszcze dwadzieścia pięć procent zniżki dla Was na hasło, które tutaj będziecie mieli wyświetlone. Napiszę do Pani yy, maila, jak długo będzie to wyświetlone i Wam też opowiem. Pod filmem Wam to napiszę. No i tak, kochani, doszliśmy do końca filmiku. Ja mam swoją pierwszą współpracę kosmetyczną, bo bardzo fajnie jest dostawać pielęgnację, bo tam wiecie, się nakupowałam tych wszystkich podkładów, chociaż nie mam nic przeciwko, jakby mi przysłali, wiecie, jakieś tam do przetestowania najnowszą kolekcję maksyneczki czy kogoś, bardzo bym podziękowała, nie? Ale moi drodzy, ym, najbardziej to na pielęgnację mi tak należało, żeby wypróbowywać, żeby, bo lubię, lubię pielęgnację, lubię się pielęgnować, powiem wam. Nie przesadzam z tym, nie nakładam milionów, setek tysięcy, bo to nie ma sensu. To skóra tylko jest wtedy zmęczona tym wszystkim, jak się na nią nakłada jakieś jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Trzy podstawowe rzeczy. Pierwsza to jest dobrze oczyszczona skóra twarzy, ale naprawdę dobrze. A druga to jest serum, krem i, pod, i krem pod oczy, chociaż gdzieś wyczytałam, że kremu ym, pod oczy nie, nie trzeba nakładać, jeżeli się ma taki krem, ale wiecie, tym, czy tam serum pod oczy, ale ja widziałam, zwłaszcza z, z Małgosi, tym, z Małgosi
To ja czasami jak robiłam mat-, ma-, e, filmik z makijażem, to ja zapomniałam położyć korektora pod oczy. Tak wyglądało to, y, ta, ta działanie tego jej, jej serum pod oczy. No i tutaj jestem też bardzo, bardzo mocno ciekawa, co Wam powiem. Ja Wam już powiem na pewno wcześniej, jak po sześćdziesięciu dniach na pewno, ale tak sobie teraz myślę, że po czterech, tych trzech, czterech tygodniach już będę Wam mogła powiedzieć, czy ja się z tym dobrze czuję, czy źle, bo to widać wieczorem, jak zmywa się twarz, czy z całodziennego tam kurzu i brudu, czy, czy po makijażu, to widać, jaka ta cera jest po całym dniu i, i tak dalej. I, i, i wtedy można powiedzieć, to działa, czy nie działa. No trudno, po jednym dniu to jeszcze nikt nic nie działało, ale tak myślę, za dwa, trzy tygodnie to Wam powiem, jak wygląda sprawa, y, z tym serum. Z tym, że wiecie, to jest dwa, trzy tygodnie, ym, no, y, YouTube'owego czasu. A czasoprzestrzeń YouTube'owa jest czasami taka bardzo bliska, nie? Dzisiaj nakładam, a już w następnym, y, dniu, kiedy jest filmik, minęły trzy cztery tygodnie. Także to sobie też zapamiętajcie. Kochani, dziękuję Wam serdecznie, że jesteście, że przychodzicie, że kciukacie, moi drodzy. Bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję i za tą Waszą dobroć, i za piękne komentarze. Ode mnie z całego serca, z całego serca zdrowia dla Was. Naprawdę dużo, dużo zdrowia i spokoju. Niekoniecznie świętego. I co? Widzimy się już całkiem niedługo w następnym filmiku. Pa, pa. Mua. Mua.
Dziękuję bardzo i do następnego filmu.